Dziab w oko. No siema, elo, z tej strony Kokos, witam was w kolejnym odcinku z Resident Evil siedem. Jesteśmy tutaj w tym pokoju, gdzie jest zaopatrzenie, mamy klucz kruka, także zaraz tam zawitamy. Ale to zaraz, ponieważ mam parę, no, dosyć nieprzyjemnych generalnie informacji. Pierwsza z nich jest taka, że już nagrywałem ten odcinek, w którym będziemy walczyć z matką, no to już mogę jakby wam powiedzieć, że w dzisiejszym odcinku myślę, że zmierzymy się z nią. Ym, tak, między innymi też będziemy używać tej broni. Ym, tylko że generalnie jestem debilem, ponieważ usunąłem dźwięk z mikrofonu, tak, nagrany, bo generalnie nagrywam oddzielnie dźwięk z gry i dźwięk z mikrofonu i nie zapisałem tego z mikrofonu i nagrałem następny odcinek, o tym zapomniałem i mam po prostu samo wideo i tak trochę średnio puszczać, kurwa, niemy, niemy gameplay, jak w końcu oglądacie po to, żeby był komentarz, no, no, no nie, no nie. No, także muszę to nagrać z powrotem. Na szczęście znalazłem save'a, który nie był jakoś super daleko, więc jakoś tutaj, powiedzmy, przebiegniemy przez ten odcinek, pokonamy tę matkę i później sobie już wczytam tego oryginalnego save'a następnego, bo, bo, bo tak, no, bo tak. Jakby ten odcinek, który teraz nagrywam, jest najnowszy, a późniejszy będzie trochę późniejszy. Tak jest. Także, no co, druga informacja jest taka, że w Halloween wrzuciłem specjalny halloweenowy odcinek, z którego wrzuciłem parę TikToków na swój profil. No i generalnie pojawił się tam pewien dosyć może nieciekawy dla niektórych osób żart. Jakby podkreślę, że to był żart, okej? Żart. <laughs> Nic więcej. Mianowicie powiedziałem tam, że baba oczywiście respi się w kuchni. Jakby to był żart, okej? Halo, panie TikToku, proszę mi nie usuwać e, dźwięku z moich tych TikToków, proszę, naprawdę. Błagam, ja, to był tylko żart, ja nie chciałem nikogo urazić, naprawdę. Przepraszam, jeżeli ktokolwiek tutaj przyszedł mnie powyzywać, jak bardzo seksistowski jestem, albo nie wiem, zjebany, czy w inny sposób zły, to to był tylko żart, okej? To, to była tylko komedia, może na nie, najniższych lotów, ale to komedia jednak. Yy, tak, dobra, yy, może koniec z tymi informacjami. Yy, zaczynamy dzisiejszy odcinek, otwierając pokój z zaopatrzeniem, w którym, no, chyba już wiecie, co, co nas czeka. No, tak jest, tak jest. Generalnie, jak widzicie, znajduje się tu jeszcze sporo naprawdę rzeczy, chociaż ja chyba nie mam miejsca w ekwipunku obecnie. Ale weźmiemy ten granatnik, proszę bardzo. Granatnik. Cyk. Oh yeah. Nie mam co tutaj za bardzo udawać ekscytacji, bo jakby już widziałem ten granatnik, ale no dobra. Jak widzicie, on używa pocisków zapalających, na który już nie mam miejsca. Aha, i mam jeszcze jeden wytrych, który znalazłem przed domem, w takiej doniczce, powiedzmy. Także możemy go sobie użyć, aby otworzyć na przykład tą skrzyneczkę. Proszę bardzo.
w której znajdziemy naboje do strzelby, także zajebiście. Ale możemy wrócić tutaj z powrotem, aby zebrać kolejne pociski zapalające. Jak widzicie, on, ten granatnik ma tylko jedną, jedną, jeden pocisk w magazynku. No i używa pocisków zapalających, których możemy, które możemy robić paliwem stałym i silnymi chemikaliami. Albo możemy też użyć neuropocisków, ale nie do końca wiem, jak one działają. Pociski zapalające to chyba jesteśmy w stanie się domyślić. Mm, dobra, w takim razie yy, ja się w sumie mogę cofnąć tutaj do safe house'a, bo nie jest jakoś super daleko. Chociaż teoretycznie... Hmm, a dobra, to jest to. Yy, teoretycznie nie muszę tego zbierać, bo już to zbierałem jakby wcześniej i już na save'ie mam i tak zapisane. Ale mogę zebrać, aby dorobić paliwo do palnika, bo nie wiem, jak dużo mam. Yy, nie mam chyba dużo. sto pięćdziesiąt chyba mam maksymalnie obecnie. No ale dobra. W takim razie schowajmy tutaj proch strzelniczy. Nie, trochę sporo nawet mam tego. Okej, okej. Ale możemy zrobić na przykład... Yy... Chwila, bo co ja bym musiał schować? Hmm. No dobra, cofnę się po to paliwo stałe, bo wykorzystamy je... Chwila, czy tutaj jeszcze coś było do zebrania? Kurwa, no nie mam miejsca. Czy ja schowałem ten proch? Nie, to jest paliwo stałe. Kurwa. Generalnie z jednej strony może lepiej, <laughs> że tamtego odcinka nie mogę wam pokazać, bo takiego wylewu dostałem w walce z tą matką, że to może lepiej było tego nie pokazywać. Jakieś cztery pociski z tego y, granatnika to sobie pod nogi strzeliłem, także... No, ne, ne, ta, ta. Ym, dobra. Nie mam dużo miejsca w ekwipunku, niestety. Niestety. Niestety, ale weźmiemy te silne chemikalia i weźmiemy mm, to paliwo stałe. Cyk. Dobrze, wytworzymy sobie elegancko pociski zapalające i weźmiemy ten. Cyk. Cofniemy się jeszcze po to silne chemikalia może. Mm, dobra. To schowamy. To schowamy. Na razie ten granatnik też schowam. Yy, ale to wezmę. Halo. Halo. Kurwa. Co jest? O, dobra. Yy, monetę damy tu, to damy tak, to damy tak, to damy tak, to damy tak i to damy tak. Zajebiście. I możemy teraz iść. Możemy... Chwila, bo to jest... Yy...
Ostatni klucz kruka, jaki mogę tu wykorzystać. Obecnie musimy... W ogóle to jest szklarnia, proszę bardzo. Mm. No obecnie musimy iść znowu do tych drzwi. No i ten wytrych znalazłem y, tutaj, w tym dzbanku był. Tak, tu przed drzwiami, jak, jak coś, jak coś. No dobra, no to co, lecimy w takim razie tutaj do góry, no bo nie pozostaje nam nic innego w takim razie.
A kurwa! Ale bym ci jebnął w ryj teraz, suko jebana!
Musiałem, okej, musiałem, jakby... <laughs> musiałem, dobra? <laughs> Nie było innej opcji. Przysięgam. Szmato. Dobra, generalnie teraz przynajmniej wiem, co tutaj robić, bo muszę się przyznać, umarłem tu <laughs> pierwszy raz. Generalnie ją trzeba atakować. <laughs> Tak, to wiem, że dos- dosyć skomplikowane i generalnie ciężko było na to wpaść. Ale tak trzeba właśnie zrobić. Trzeba się bronić przed robalami i atakować ją w międzyczasie. Także to właśnie zróbmy. Czy już się udało? Chyba nie. Bo ona generalnie musi spaść tutaj na dół. Także, no kurwa, nie mam już tego. Umieraj. Chodź tu, szmato. Giń. No kiedy spadniesz? O, czekaj, może lampę trzeba było postrzelić. <laughs> God damn. Giń, szmato. Job! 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 O, okej. Nie, nie, zginę, zginę w smole, spierdalam. No, w takim razie zajęliśmy się matulą. Przynajmniej na tę chwilę. Ona oczywiście jeszcze powróci, to możemy się domyśleć akurat. No ale jak na razie to tyle. Mm, dobra. W takim razie idziemy tutaj. Mamy klucz wrony, otwieramy to tajemne przejście. I mamy tutaj ten cały ołtarz, o którym pisała mamuśka, że Zoe ma się nie zbliżać. Także um, zanim sprawdzimy, co tutaj jest, zobaczmy, co jest tutaj. <laughs> Bo mamy tutaj też parę ciekawych rzeczy. Tu jest podejrzany pokój, w którym jest... Halo? Laleczka voodoo. Okej, nie można z nią nic zrobić. Nie wiem, czy ona przedstawia mnie, czy może kogoś innego. Ale tu mamy paliwo do palnika. A tutaj mamy notatkę oraz y, pianino, na którym nie mogę zagrać. Tu jaka stylowa w ogóle, goddamn. Dobra, co my tu mamy? jedenastego października. Odkąd dzieciak zjawił się w domu, całe dnie dźwięczy mi w uszach i nie mogę zasnąć. Zoe ma rację, z dziewczyną i kobietą, z którą przyszła, jest coś nie tak. piętnastego października. Mamo mamy, słyszę głosy i ciągle mi niedobrze. Wybrałam się do lekarza w mieście i zrobiłam prześwietlenie. Co się ze mną dzieje? dwudziestego trzeciego października. Dziewczyna dała mi prezent. Któryś października. Schowałam prezent w tajemnym pokoju na samym końcu drugiego piętra, gdzie nikt go nie znajdzie. Ta ręka to oznaka zaufania dziecka. Ta ręka przyniesie nam szczęście, a jeśli ktoś ośmieli się je zakłócić, zabije.
What the fuck? A tutaj mamy na przykład jeszcze martwego kurwa szczura. Tak. Który wygląda jak ten taki robot, co się tak kręcił ze Star Warsów. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra, nieważne. Tutaj mamy również coś podejrzanego. Jest to pewien mechanizm, totalnie debilny, ale tutaj trzeba powiesić tą lampę, która, yy, którą ma Margaret. Jak widzicie, waga i drzwi są połączone. Tak, musimy generalnie przeważyć to tak, żeby było równo i później ta linka pociągnie tutaj ten zamek i się otworzą drzwi. Oczywiście można by było to ręką tutaj po prostu pociągnąć, poczekać, aż się zamek otworzy, otworzyć drzwi i wejść tam, ale no, to gra komputerowa w końcu. Mamy starożytną monetę też. Yy, właśnie, bo ja nie pamiętam, czy ja już... A, tu jeszcze... A nie, dobra, dobra, dobra. Nieważne, nieważne, nic nie mówiłem. Yy, idziemy dalej, idziemy <laughs> dalej. Musimy się cofnąć, bo tutaj nic nie zrobimy. Yy, także, no co, otwieramy tą tajemną skrzynkę. What the fuck, czemu tu lalki wszędzie wiszą?
What the?
What the hell? Oh, god damn. Voldemort. <laughs> Musiałem, okej, musiałem. Dobra, co my tu mamy? W sprawie surowicy z serii. Do wytworzenia surowicy wymagane następujące składniki. jeden. Nerw czaszkowy serii D. dwa. Nerw obwodowy serii D.
I think that's it.
Cokolwiek by to znaczyło. Gin, dziab, szmato. Dobra. Teraz powinien zadzwonić telefon.
Well, did you find a serum?
I just got done dealing with your mom and her fucking bugs. Wish you could have warned me.
Sorry about that. What about the serum?
Skończyłem z twoją mamuśką, rozumiesz?
I haven't found any, but I did find out we need to make one. A D-series head and an arm. This can't be right.
A head?
Wiadomo.
I think I have that around here somewhere.
You do?
<laughs> No tak.
I don't know about the arm, though. Have you searched the whole house?
Proste.
No, not yet. I still need to check the second floor here.
W lodówce, kurwa, trzymam głowę.
All right. Check it out. Meet me at the trailer if you find it.
Okej. Okay. Dobrze, dobrze. W takim razie... W takim razie... Musimy... Tak, musimy otworzyć tamten mechanizm. I żeby otworzyć ten mechanizm, potrzebna nam jest ta latarnia, którą, jak widzieliście przed chwilą, no mamuśka zawinęła. Ale ja będę musiał obecnie cofnąć się do safe house'u, bo nie wiem w sumie po co schowałem ten granatnik. Ale schowamy tą starożytną monetę przy okazji, weźmiemy granatnik, no i chyba już wiecie, co nas czeka, gdy tam zejdziemy. Jakby to nie jest tutaj zbyt yy, spoilerowa rzecz, że tak powiem, że no będziemy z nią walczyć. Mm, ale obecnie wróćmy się tutaj.
Bo i tak muszę zostawić te rzeczy. Czy ja na pewno jestem przygotowany, mam full apteczek, mam full zdrowie. Yy, także, no co, schowajmy to. Yy, schowajmy klucz wrony, bo i tak się już nie przydam. Czy ja mam jakieś paliwo stałe tutaj? Yy, kurde, nie mam niestety. Przydałaby się amunicja jeszcze do palnika, no ale trudno. <clears throat> Weźmiemy tak. Korbka, starożytna moneta. What the fuck? Dobra. Zapiszę. Dobra, abym nic nie spierdolił, bo jak sobie jeszcze nadpiszę save'a, którego nie powinienem nadpisywać. Zróbmy to szybko, bo się czuję niekomfortowo, bo nie chcę robić tego wszystkiego od nowa. Także lecimy, lecimy od razu. Ym, jak na razie trzymajmy może ten ym, no, palnik w łapie. Yy, chwila, jak ja muszę iść? Tędy, prawda? Nie. Nie, o, o, o kurwa, to są te robale, dobra, nie, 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 no nie idziemy tędy. Idziemy tędy. W takim razie. Yy, wszystko tu mamy zebrane. No i co? Lecimy w takim razie do mamuśki, no bo no, nie ma innej opcji, nie ma innej opcji. Mam nadzieję, że ona tam na mnie czeka. <laughs> Nie mam więcej amunicji do pistoletu. Ile mam do strzelby? Całkiem sporo. Damy radę, damy radę. Tym razem wiem, co robić przynajmniej. Chyba. Chyba. <laughs> Nie, okej.
What the fuck? Well, that's special.
Tak, chyba nic nie muszę tutaj dodawać, co? <laughs> Chyba nic nie muszę. Dobra, lecimy w takim razie na szybkości. Mamy podejrzaną drabinę w podejrzanej dziurze. No i wychodzimy do góry. Co nas tu może czekać? Nie mam pojęcia. O. No i mamy tajemniczą szklarnię, o której wam mówiłem wcześniej. Yy, nie pamiętam, czy to były jakieś itemy, które można było zebrać? Wiem, że na pewno można otworzyć te drzwi tutaj, które prowadzą nas prosto do kampera, także fajnie, fajnie. Elegancko sobie możemy otworzyć. Ym... O, czekaj. O, silne chemikalia. Ale i tak nie mam paliwa stałego. Dobra, chuj, na razie nie zbieram yy, tych rzeczy, bo i tak nie mam na to miejsca obecnie. Także spróbujmy wejść do szklarni. Tędy nie wejdziemy. Także mamy tutaj jeszcze jedno podejrzane wejście, yy, które prowadzi nas... Halo?
O, a to jest zdjęcie skarbu. Tak, generalnie ten skarb zaraz wam pokażę, gdzie się znajduje. Znajduje się tu w kamperze. To, to mogę wam pokazać. Już go wcześniej znalazłem. Też tutaj znajdują się naboje do strzelby, <laughs> jak widać. No i ten skarb znajduje się tutaj w kiblu. Jest on tu. Jest to amunicja do pistoletu Mag czterdzieści cztery. Jak widzicie, amunicja do tego pistoletu jest jako skarb w tej grze. I mamy tutaj tylko trzy pociski, także no naprawdę nieciekawie, jeśli mam być szczery. No, widzę, że mam nadwyżkę naboi do strzelby. To fajnie. Na razie schowam. Amunicja pistoletowa. Dobra, chwila, przeładuję sobie jeszcze to. Chlas. Weźmiemy to, schowamy. Chlas. Elegancko. Idziemy. Idziemy na, na walkę. W takim razie idziemy, idziemy. No i mamy wejście otwarte. God damn! Okej, i tutaj mamy pokój zaopatrzeniowy, jak widać. Mamy tu pełno ziela. Yy, mamy również zamkniętą szafkę na wytrych. Nie mam wytrychu. I tutaj jest coś ciekawego, jest to środek rozdzielający. On służy do rozdzielania jakby na przykład amunicji na chemikalia, więc możemy sobie chemikalia na przykład z amunicji pistoletowej wyciągnąć. Nie wiem, jak to działa, ale można. Chwila, mamy paliwo stałe. Zwykłych chemikali tu nie ma, co? Bo chciałem sobie zrobić do palnika amunicję, ale nie mam chemikali. Więc na razie może to zostawię. Teoretycznie mógłbym zrobić kolejny pocisk do na przykład... Chwila. W sumie to możemy tak zrobić, czemu nie? Weźmiemy to paliwo stałe i weźmiemy te silne chemikalia, które się znajdowały tutaj. Dorobimy sobie jeszcze dwa pociski do mm, granatnika. I wam pokażę, jak on działa, bo ja już mniej więcej wiem. Nie potrafię kompletnie z niego strzelać, ale pokażę wam, jak działa. <laughs> Cyk. Dobra. Mamy wszystko elegancko. Schodzimy w takim razie tutaj na dół. Ajajaj. Ajajajaj. Dobra, znowu to samo. Ja pierdolę. To jest właśnie w tym najgorsze, że jeszcze raz muszę z nią walczyć. Dobra, tędy nie przejdziemy, ale wiem, że jest achievement za ten, y, zniszczenie robali nożem y, na drzwiach czy na jakiejś szafce. Tutaj również są y, itemy, które można zebrać. Tutaj jest brama, przez, który, przez którą nie przejdziemy. No ale tu mamy skrzyneczkę na przykład, gdzie jest paliwo do palnika, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie. Tu nic więcej nie ma. Mm, tu są oczywiście zamknięte drzwi. Tutaj mamy psychostymulanty, które no obecnie tak średnio mi się przydadzą.
No i tutaj mamy, oh shit, drzwi pająkowe, kurwa, chlas, chlas. Yy, ale podobno to można nożem zniszczyć. Chyba, kurwa, nie wiem. Można czy nie można? Kurwo, chyba nie można, nie można, nie... Można? Już mam żółte zdrowie, nie wiem, czy to był najlepszy pomysł. Halo? Kurwa. Ty, nie no można. Dobra, ja to zrobię. Dla achievementu wszystko. Dla achievementu wszystko. Chyba mam achievement, czy nie mam? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Yy, ale naboje do strzelby tu mamy za to. Mm, dobra. W takim razie użyjmy apteczki. <laughs> No, żółte zdrowie. Kurwa, znowu to samo. No, żółte zdrowie. Ej. No i co? Chyba idziemy tu do góry. Tak mi się wydaje. Także lecimy, lecimy. O kurwa. Szmato. Mm. Tak jest. Okej. Została z shotguna tak z metra, także zapowiada się ciekawie. Tutaj również mamy pełno przedmiotów, które możemy zbierać generalnie. I wam pokażę, jak działa granatnik. Wyciągnę go sobie tylko. Kurwa, działaj! A mnie wkurwia to menu, naprawdę. No ono jest tak zepsute na pececie. No nie mogę tego przenieść. No przenieść to, dobra. Okej. Gdzie jesteś, szmato? Ona tu generalnie będzie się pałętać wszędzie tak naprawdę. Zaraz zniszczę tą drabinę. O, o, o ty kurwo. O! Dobra, strzeliłem sobie pod nogi tak jak poprzednio, ale pokazałem wam, jak działa granatnik. Płoń, suko! Ona generalnie ma taki kokon na dupsku, w który trzeba strzelać ewidentnie. Giń! O kurwa. Jest dobrze, jest dobrze. Szybki reload, szybki reload. Giń, szmato! Tak jest, ona teraz będzie się wić, a ja ją napierdalam. No teraz to ładnie ją lecę tym granatnikiem. Wcześniej to maksymalnie tak z jednym pociskiem ją trafiłem. A też miałem z cztery. <laughs> Więc no nieciekawie, nieciekawie. Yy, ale dobra, to mamy. To mamy w takim razie. Hmm. O ty kurwo. Umieraj. Okej, szybko niszcz to. Okej, amunicja pistoletowa. Jezus Maria. Nie, uciekaj, uciekaj. Nadal tak samo straszy. Ja pierdolę, czemu ja to muszę robić? Życie mnie nienawidzi, kurwa. Dobra, giń. Szmato. Umieraj. Umieraj. Co się z nią dzieje? Czemu ona lewituje w powietrzu? Ja pierdolę. Giń. Ty wlazła do komina. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się wyczynia? Ile mam zdrowia? Pizdu jak na razie.
What the fuck? Co ona kurwa robi? Gdzie ona jest? Halo? E, e, ja pierdolę, robale. Nie, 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 chwila. Szybko wyciągnij w ogóle ten miotacz ognia. Czy to można jakoś szybciej robić? Bo się czuję, jakbym miał wylew. Dobra, umierać, robale. O! What the fuck? E, nie, zostaw mnie. Jak ona prezentuje tego pampersa, god damn, oh shit, spierdalam, spierdalam. Okej, umieraj. Ile możesz jeszcze dostać, szmato, no? Ile? Patrzcie, jak ona się wije jak pająk. Ja pierdolę. Umieraj. Gdzie ona polazła? Wyłaź tu, szmato. Okej, nie ma problemu, nie ma problemu, nie ma problemu. Czy ona się wyteleportowała stamtąd, czy ona zaraz wyjdzie ten... O, jest tu. No chodź tu. Właśnie to jest najbardziej denerwujące w tej walce, że ona tak często ucieka. Bo jeżeli to by była... Jeżeli to by była ciągła konfrontacja i mógłbym z nią po prostu walczyć non-stop, to może by to nie było aż takie straszne nawet. Ale jeszcze ta muzyka wcale nie pomaga. Okej, spadła na plery. Giń, szmato! Patrzcie, jak się wije. Ale to jeszcze nie znaczy, że umarła. Jak dużo ty masz jeszcze zdrowia, szmaciuro? Nie mam pojęcia, co jest z nią nie tak. Halo? Gdzie jesteś? Czy ty się tam, kurwa, regenerujesz? Schodzę tam. Nie ma jej tu. Kurwa, nie jest dobrze. Jak nie ma jej tu... O nie, robale, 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 nie dadzą mi wejść po drabinie, nie dadzą mi wejść po drabinie. Okej, dali mi... Okej. Okay. O, nie, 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 zostaw... Kurwa, nie, nie to chciałem. Halo. Płoń, skurwysynu. Płoń, płoń, ty też płoń, ty też płoń, ty też płoń. Płonie? Nie wiem, czy płonie, czy nie płonie. Nie, nie płonie. Nie, o ty kurwo. Nie, zostaw mnie. Kurwo. Nie gadaj, że umarłem. Halo, lecz się, lecz się, lecz się, lecz się, lecz się, lecz się, Ethan, lecz się na łeb, lecz się na łeb. O Jezus Maria, ja pierdolę, kurwa, matko boska. Halo? Gdzie ona jest? Nie widzę nic, zasłaniasz. O Jezu, ja pierdolę. No czemu ona nie ginie? Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Tererere. Mam żółte zdrowie już, no. Giń, kurwa, giń. Giń, proszę cię. Proszę cię, umieraj. Giń. O!
Udało się, czy się nie udało? Kurwa, myślałem, że się udało. Nie udało się, ewidentnie się nie udało. No umieraj, no! Ile możesz, kurwa, jeszcze dostać? Umarłaś? Zdychaj, ty kurwo tępa. W końcu? Tak jest. Tak jest. Szmata skamieniała wręcz. Eee, tak jest.
Then fucking stay dead, okay?
Okej. I mamy lampę. Tak. Udało się. Generalnie. <laughs> What the fuck. Ja sobie wcześniej poza odcinkiem tu pochodziłem i pozbierałem pełno śmieci. Jak widzicie, wszystkie robaki po zabiciu jej znikają już po prostu. I ich nie ma. Więc możemy bez problemu zbierać te zasoby, które się tu znajdują. Jest ich całkiem sporo, muszę przyznać. Czy ja mam wszystkie... Nie, apteczki wszystkie zużyłem. Jest ich całkiem sporo, jak widać. No nie mam za bardzo po co ich teraz zbierać, ale mogę wam pokazać, jak dużo ich jest. Bo tak naprawdę no mamy paliwo, tu mamy chemikalia, tu gdzieś apteczka leżała, pamiętam. Tutaj mamy również chemikalia. Chwila, gdzie była ta apteczka? Gdzieś tu była. Pełno chemikali. To jest akurat fajne w tym, że tu jest aż tak dużo chemikali. Bo chemikalia to dosyć rzadkie, dosyć rzadkie. O, apteczka była tutaj. Proszę bardzo, jest. Mam ziele również. Pełno innych śmieci. Skrzyneczka nawet. Naboje do strzelby. Świetnie. Świetnie. Jak widzicie, no całkiem sporo amunicji, no niestety na nią poszło. Mimo że wystrzeliłem tyle z granatnika. Nawet. No ale trudno, no. Trudno. Tak już musiało być. Te drzwi możemy otworzyć bez problemu. Yy, tu mamy psychostymulanty. Wszystkie drzwi są teraz otwarte. Yy, tu są jeszcze te rzeczy. To jest również otwarte. No i otworzy się również ta brama tutaj. Prawda? O, <laughs> no właśnie. Już myślałem, że mnie oszukali. Okej. Dobra. I mamy tu również naboje do strzelby. Niestety, no, dosyć nieznaczącą ilość, ale zawsze coś. No i w taki oto sposób udało nam się pokonać Matulę. Yy, I mamy przez to naszą lampę, którą dopiero użyjemy w następnym odcinku. Yy, no ale dobra. W takim razie to chyba tyle. O wiele szybciej mi to poszło niż wcześniej. I nie umarłem, także jest zajebiście.
No i co, to chyba tyle z rzeczy, które zrobiliśmy wcześniej w tamtym odcinku. Teraz już chyba mogę nagrywać normalnie, także zajebiście. Tu mamy wszystko. Chyba tak, chyba tak generalnie. Chyba... Chyba tak. Także no co. Mam nadzieję, że wam się podobało. Stoczyliśmy walkę z Matulą. No i co, widzimy się w następnym odcinku, także siemano.